Lubartów jest y, też wyborem tutaj Michała, który, z którym też współpracuję, więc on y, zaproponował to tutaj koncert w Ośrodku Kultury i bardzo, z tego bardzo się cieszę. Jestem, nie wiem, chyba pierwszy raz w Lubartowie, chociaż przyjechałem z Demono już całą Polskę i właściwie chyba nie ma miejsca, w którym nie byliśmy. Ta kameralność koncertów, czy, czy ich taki charakter też wynika trochę ze sposobu, w jaki teraz gramy. To będą znane przeboje, ale, ale zagrane właśnie w takiej formie bardziej, może nie do końca akustycznej, ale takiej bardziej, bardziej kameralnej. Ja tą trasę tak rozpocząłem może w tym roku, bo z, z racji tego, że to już rzeczywiście jest równe trzydzieści pięć lat od wydania pierwszej płyty, od płyty Kochać Inaczej, ale mm, wiem, że część koncertów zostanie przeniesiona na przyszły rok z dwóch powodów. Po pierwsze, jestem teraz y, bardziej też skupiony na, czy dodatkowo, może nie bardziej, ale skupiony na, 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 nad pracą, na pracę nad płytą. Ta płyta, chciałbym, żeby w tym roku się ukazała i powstaje też taka książka, w której opisuję ten czas, kiedy powstało, powstał zespół Demono, potem firma Zigzag, z którą, którą prowadziłem, Pisu Machina, czyli to będzie taka dekada lata dziewięćdziesiątych do, do, do dziewięćdziesiątego roku do dwutysięcznego i wszystkie anegdoty, historie związane z tym czasem, w którym pracowaliśmy, no, z, pracowałem z masą artystów znanych, uznanych. Nie ukrywam, że jest trudny czas dla grania koncertów. Ekonomia ma swoje prawa, rządzi się swoimi prawami.
Właśnie o tym rozmawialiśmy wcześniej. Mhm.
Tak, rządzi się swoimi prawami, więc zobaczymy, jaki będzie odzew na te koncerty jeszcze w tym roku. Mam nadzieję, że, że tak jak zresztą wszyscy, że sytuacja się troszeczkę wyjaśni, uspokoi. Na wiosnę będziemy w lepszej kondycji. Większość piosenek wykonuję ja, jak nie wszystkie, i y, będą to też piosenki, oczywiście te największe przeboje, które napisałem, ale nie tylko dla Demono. Więc Statki na niebie oczywiście też, Znów jesteś ze mną, Kamień jak aksamit, Kochać inaczej, Moje miasto nocą. Kocham muzykę, więc śledzę y, i polski rynek, i to, co się dzieje na świecie, jakie są trendy, co się dzieje, ale oczywiście jestem wychowany też na, na tej najlepszej muzyce z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Dla wielu polskich tekściarzy i, i, i naj, Staram się, żeby te teksty były jak najlepsze, żeby nie dać jakiejś plamy. Jest, jest wiele przypadków, gdzie, gdzie kiedy muzyka zagraniczna w Polsce, nie, dla niektórych zespołów była, e, Polska była takim ich rynkiem. Okazywało się, że wielu wykonawców, czy z włoskiego rynku, czy z brytyjskiego, w Polsce miało niesamowitą popularność, a na świecie nawet byli mniej znani, bo tak, w taki sposób prezentowali je dziennikarze muzyczni. Nagranie płyty jest dzisiaj możliwe na dobrym poziomie już w warunkach domowych. W związku z tym powstaje masa piosenek, ja nie wiem, ale tak określa się, że dziennie trafia do sieci kilkadziesiąt tysięcy nowych piosenek dziennie na świecie. Ja lubię pracować w ogóle z, z, z młodymi, nowymi wykonawcami. Zawsze się cieszę, jak, jak jest jakaś taka propozycja współpracy. Pomimo tego, że tego czasu jest niedużo, no to staram się jakoś tam wygospodarować chwilę, żeby, żeby odpowiedzieć na takie, na taki sygnał.
Ja się wychowałem na, na polskiej muzyce rockowej, pop-rockowej lat dziewięćdziesiątych, czyli to okres jakby świetności zespołu Demono. E, więc pamiętam, że jeszcze jako dziecko no, słuchałem tych utworów, oglądałem teledyski w powstających dopiero co programach takich stricte muzycznych w telewizji. Zespół powstał w roku, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. E, chwilę później, jak już mieliśmy kompozycję, y, rozpoczęliśmy nagrania pierwszej płyty, akurat rozpoczęła się pandemia, więc trochę to skomplikowało proces wydania potem tego, więc dopóki nie mogliśmy zacząć grać koncertów, y, po prostu wydawaliśmy single, nagrywaliśmy teledyski. Y, no i dopiero kiedy, powiedzmy, pojawiła się jakaś możliwość występów na żywo, no to zaczęliśmy się jakby pokazywać też od tej y, strony.
Wiadomo, że żyjemy w takiej przestrzeni, gdzie ta muzyka do nas dociera z różnych źródeł. Takim źródłem jest telewizja, jest radio. Mamy też możliwość znalezienia swoich, swojej muzyki. Często ta muzyka jest już dzisiaj przez sztuczną inteligencję dopasowana do naszych potrzeb, do naszych gustów. Czasami pomaga, czasami naprowadza nas na jakieś ciekawe tory, a czasami ten, ta sztuczna inteligencja pcha nas w taką stronę, którą nie chcemy, ale mamy przecież zawsze wolny wybór i możemy sobie tę, tą muzykę sformatować dla siebie. Mam też kolekcję płyt winylowych, bo odnowiłem ją w momencie, kiedy ta, te płyty winylowe z powrotem wróciły do sklepów i stały się takim też fajnym elementem i bardzo się cieszę z tego zresztą, że bo, bo jest trochę inne obcowanie z muzyką. Pamiętam, kiedy moim synom po raz pierwszy pokazałem, jak, jak gra płyta winylowa, to oni się byli mocno zdziwieni. Kilka razy musiałem opuszczać ramię na płytę, wtedy grało, jak podnosiłem, to nie grało i byli bardzo zdziwieni, o co chodzi.
Jeżeli ja mam powiedzieć o tremie, to zazwyczaj ja ją odczuwam, kiedy wchodzę do studia albo kiedy występuję przed ludźmi. E, ale tutaj nie mogę powiedzieć, że odczuwam tremę, raczej taką fajną ekscytację. No oczywiście Nie wiadomo też, czy piosenka się spodoba wszystkim. Chcielibyśmy, żeby się podobała wszystkim zawsze, ale no, ja się ekscytuję tym faktem, że już długo czekamy na tę premierę też, prawda?
Cześć, nazywam się Marek Kościkiewicz. Chciałem Was serdecznie zaprosić na koncert pod tytułem Statki na niebie. A mój recital poprzedzi występ wspaniałego zespołu NoVela.
A koncert odbędzie się w Lubartowie, w Lubartowskim Ośrodku Kultury dwudziestego piątego listopada o godzinie dziewiętnastej.
Bilety do kupienia na portalu e-bilet.
Serdecznie zapraszamy, fajne piosenki, dużo miłej zabawy.
Zapraszamy.
Zapraszamy.